Józek, chodź z nami, idziemy na miasto, nie pójdziemy dzisiaj do szkoły, kupimy fajki i zapalimy. Józek nie pali, więc się boi. Nie bój się, stary, nikt się nie dowie, szkoła się nawet nie pokapuje. Kupi się jakieś tanie wino, potem się na to gumę pożuje. Józek nie poszedł do szkoły, Józek poszedł na wagary. Józek nie poszedł do szkoły, Józek poszedł na wagary.
No to dobra teraz, co nie jak ja kocham politykę, co nie, bo ja jestem teraz ten no wielkim fanem polityki, co nie, i ten tego muszę teraz iść zrobić to, co trzeba, co nie, no to jak to będzie, no to niech tak to teraz będzie, co nie, no to ten tego, no to tyle na razie w temacie, co nie, no to jak ja tam jestem na coś takiego gotowy, co nie, bo ja kocham politykę, co nie, bo polityka jest mega fajna, co nie, no to ten tego, no to tyle teraz w temacie, co nie. No to okej, koniec gadania, idę popolitykować, co nie, no to okej, niech tak to teraz będzie, co nie, no to okej, może być, no to okej.
No to dobra teraz, co nie, no i właśnie tak ten no nasz polityk ten no poszedł sobie tam, gdzie ma, co nie, no i właśnie tak ten tedy to było, co nie, no to ten tego, no to na razie to tyle w temacie, co nie, no to ten tego, no to dobra, co nie, no to ja już wam pokazuję, co nie, no to jak, co nie, no to niech to tak teraz będzie, co nie, no to ten tego pokazuję ja wam ten no teraz dalsze przygody tych no łobuzów, oj co ja mówię, polityków, co nie, no i właśnie tak to.
Ten tedy było co nie, no to teraz ten no koniec gadania, a czas na pokazywanie co nie, no to tyle w temacie co nie, no to okej, dobra, no to koniec gadania. Czas na pokazywanie co nie, no to okej, niech tak to teraz będzie co nie, no to okej.
No to dobra teraz, co nie, no i właśnie tak tutaj mamy ten no naszego polityka, co nie, no to tak to właśnie to było, co nie, no to dobra teraz, co nie, no to ten tego, no to koniec teraz gadania, a czas na politykowanie, co nie polityku, no to jak popolitykujemy sobie teraz, czy nie, no mi ten tego mi to teraz powiedzcie, co nie, no to jak to będzie, no to niech tak to teraz będzie, co nie, no to teraz koniec gadania, co nie, i czas na politykowanie. Dobra, no to witamy my teraz Tadeusza Truskolaskiego z Białegostoku, czyli dawnego rywala Krzysztofa Kononowicza, co nie, no to tak to właśnie było, co nie, no to ten tego, no to tyle teraz w temacie, co nie, no to koniec gadania, czas by nam coś Tadzio powiedział, co nie, no to koniec gadania, czas na słuchanie, co nie, no to okej, dobra, co nie, no to okej. No to dobra teraz, co nie, no to tak to właśnie było, bardzo się teraz cieszę, że mogę z wami popolitykować, co nie, bo ja jestem prezydentem Białegostoku. Co nie, no i właśnie tak ten tedy to wszystko było, co nie, no to teraz ten tego koniec, może teraz gadania, a czas by iść, co nie, no i właśnie tak ja lubię. Ten no tego być prezydentem Białegostoku, bo to ten tego jest to moje hobby, co nie, no to tyle na razie tego gadania, podoba mi się dość tutaj w tym no Toruniu, co nie, no to my teraz ten no jesteśmy teraz w Toruniu, co nie, ale dobra, no to ten tego, no to tyle, niech tak to teraz będzie lepiej, co nie, no to.
Co ja tam mam powiedzieć, oto już wiem, że wszystko jest na razie dobrze, co nie, no to ten tego jeszcze trochę i za sześć godzin pojadę z powrotem. Pociągiem, oj co ja mówię, prywatnym odrzutowcem z pieniędzy podatników do Białegostoku, co nie moi kumple.
No to dobra teraz co nie, no to dobra teraz co nie, no to tyle w tym odcinku już ja wam pokazałem to, co miałem, czyli co robi Tadeusz Truskolaski, czyli prezydent Białegostoku, co nie, jak on przyjechał swoim prywatnym odrzutowcem z Białegostoku, ale ten prywatny odrzutowiec został zakupiony z pieniędzy podatników Białegostoku i teraz już wiecie, co rywal Kononowicza w wyborach o fotel prezydenta Białegostoku robi w Toruniu, co nie, no to tak to właśnie tak było, co nie, co nie, no to tyle teraz w temacie w tym no odcinku, co nie, no to koniec gadania, czas zakończyć ten no ten odcinek, co nie, no to tyle w temacie, co nie, no to koniec gadania, co nie, no to tyle na razie w tym no odcinku, co nie, no to koniec odcinka, no to papa, do następnego odcinka, no to pa. Pa, cześć, no to elo.